Witam w Popcornie z zasmażką. Długo się nie widzieliśmy, ale po co tracić czas? Zaczynamy. Postaramy się być z Wami bardziej regularnie, ale jeżeli chodzi o obietnicę, to mamy dla Was chyba obiecującą propozycję filmową, czyli film Obietnica Anny Kazeja, który wchodzi na ekrany kin od czternastego marca. To kolejny po Galeriankach, Baby Blues czy Sali Samobójców film, który opowiada o młodych ludziach. Ale to nie tylko film dla młodych ludzi, ale także dla tych wszystkich, którzy z młodymi ludźmi przebywają, czyli dla rodziców, dziadków, nauczycieli, a także dla policjantów. Chyba. A o czym jest historia? To historia Lili i Janka, uczniów Wielkomiejskiego Liceum, którzy należą do generacji, która komunikuje się głównie przez Skype'a i Facebooka. Wraz z przyjaciółmi, korzystając z życia na całego, imprezują, eksperymentują z alkoholem, marihuaną, słowem zwyczajni, standardowi, zupełnie przeciętni nastolatkowie. Pewnego dnia Lila nieoczekiwanie zrywa z Jankiem, oskarżając go o zdradę. Zakochany chłopak będzie musiał zapłacić wysoką cenę za niewinny błąd. Jeśli spełni obietnicę, którą wymogła na nim dziewczyna, nic już nie będzie takie jak przedtem. Przed nami rozwiązanie konkursu. Poproszę rękę losującą. Rękę losująca numer dwa. Bardzo proszę, żebyś wylosowała. Dziękuję bardzo. I zwycięzcą naszego poprzedniego konkursu jest Maciek Kaliszewski. Gratulujemy. A teraz kolejny konkurs i pytanie. W jakim mieście zrealizowano film Obietnica? Tradycyjnie prosimy o przysyłanie odpowiedzi na adres kino małpa światowid kropka elbląg kropka p l. Na odpowiedzi, oczywiście tylko prawidłowe, czekamy do trzeciego kwietnia. Długo się nie widzieliśmy, ale a propos obietnicy, kilka słów. Nie. Teraz moment, bo się zagotowałam. Dobra, już.